Na dzień dobry sprawdzimy, jak wyglądamy z lodem. A, lód jeszcze jest, czyli będzie super morsowany. Dzisiaj zapraszam Was na takiego zwykłego vloga. Pytałeś, Mikołaj, o moje nowe fele. Kupiłem sobie regenerowane. Ale jeśli mam wybierać między autem, a mogę te same sprawy załatwić rowerem, zgadnijcie, co wybiorę. <laughs> Moją deseczkę. Dziś jest 2 marca, a to oznacza czas kompletowania dokumentów dla księgowej. I kiedyś bardzo tego nie lubiłem. Papierów nadal nie lubię, ale trzeba robić nawet to, czego się nie lubi. Dlatego w taki dzień robię sobie dobrą kawę, bardzo często puszczam muzyczkę na słuchawach i drukuję wszystkie dokumenty. A potem siadam na rower i cisnę. To, co SzajBusem mógłbym załatwić w godzinę 15, na zwykłym rowerze przy spokojnym tempie załatwiam w 2,5 godziny. Jest różnica? Jest. Ale paliwa nie spalam. Filtra cząstek stałych nie zapycham w mieście. Nie, nie, mój SzajBus nie wie, co to znaczy jazda od ulicy do ulicy na zimno. Poza tym mam już zaliczony trening, mam przepompowaną krew, mam przedmuchane płuca, same zalety. A potem dosłownie chwilka i jestem na Wzgórzach Piastowskich. I chociaż <laughs> SzajBus by tędy przejechał, no to tędy nie przejeżdżam, bo to jest las. Tym się też różni jazda samochodem od jazdy rowerem. Zupełna dowolność. Zielona Góra poznaje. Podjazd pod Jagody. Strava segment. Tutaj rysuję tą krechę, czy też tę krechę i zaczynam moją pętlę testową. Pamiętacie? Najstarsza, pierwsza, najpierwsza pętla testowa, którą jechałem na Killerze, potem na Żabie, potem na Nini, jechałem na Fazim, na Cancolo chyba też jechałem. Rekord należy do Nini. Oczywiście do mnie na Nini jadącym. No i łobuz się spokojnie toczy w dół, a za mną paręset metrów jest ogród botaniczny, ruchliwa droga, dużo uczniów, pozdrawiam was serdecznie, ograniczenie do 40 i tamtędy jechałbym SzajBusem. Ale nie muszę, bo mam to. Kiedy zaczynałem...
Kiedy zaczynałem kanał w YouTube, tutaj był las. Potem nagrywaliśmy tutaj dla was fragment filmu Technika jazdy MTB. Tam, a w zasadzie, o, tam jest Ochla. Tam morsowałem po raz drugi w życiu. Po raz pierwszy morsowałem w Niesulicach. A tam dalej w Ochli co niedzielę są ekotargi, tak to się chyba nazywa. Miodem stamtąd słodzę herbatkę i kawę też.
I was knocked down, heard the countdown through the haze, in the face of defeat, yeah. I was ruled out with no
SzajBus nie robi wheelie. Chociaż driftuje. Ale on jest raczej podsterowny.
Just like I was spellbound, all the odds were against me. So I
I za moment mój pierwszy z dwóch przystanków, Pablo. Pytacie, kto to jest Pablo? Przecież każdy wie, kto to jest Pablo. Kolejna część dokumentów odebrana. I teraz kawałek asfaltami. Potem kawałek bardzo fajną ścieżką. A po kilku minutach stadnina koni. I teraz popatrzcie. Zatrzymuję się tutaj na minutę. To będzie około minuty. Nie zbawi mnie ta minuta. Nie zarobię więcej pieniędzy, nie oszczędzę <laughs> więcej pieniędzy, <laughs> nie spotkam więcej ludzi gdzieś tam biznesowych. Pewnie nawet nie dajecie sobie 30 sekund po wsiądnięciu do samochodu na odpalenie go, na pomyślenie sobie, a jadę sobie swoim samochodem do pracy. Czy też rowerem. Te konie, one tak potrafią stać cały dzień. Czy ktoś znający się na koniach potrafi mi to wyjaśnić? Odpalam rumaka, jadę dalej. A za moment pokażę wam miejsce, które bardzo dobrze znacie. Czyli moją drugą pętlę testową. I to w zasadzie taka pętla w dużej mierze treningowa, bo dużo czasu tam spędzałem. Głównie na żabie. Tutaj były kręcone ujęcia z jazdy po korzeniach. Tylko nie wiem, czy akurat te ukazały się w filmie. Właśnie jedziemy tą pętlą, z tym, że pod prąd. I już po. I zamiast jechać ruchliwymi ulicami, gdzie jestem za mną, jadę nieruchliwymi ulicami. To lubię.
Możecie sobie jechać w takiej kolejce, a możecie sobie jechać tak jak ja. Jest różnica olbrzymia. Dziękuję panu z Audi A6. SzajBusem jechałbym tu, a rowerem objeżdżam sobie rondo. I muszę wam powiedzieć, że w Zielonej Górze kierowcy naprawdę wyjątkowo kulturalnie traktują pieszych i rowerzystów. <laughs> Tylko Edwin, nie pisz mi komentarza do tego. <laughs> Kończy się asfalt. Witajcie z powrotem w lesie. Od źródełka Pustelnik w górę. Strava segment. I dlatego właśnie uważam, że dojeżdżanie 5 km samochodem do pracy to jest przestępstwo. Ale nie przeciwko ekologii czy tam czemuś. Przeciwko twojemu sercu, twojemu samopoczuciu, bo 5 kilometrów, naprawdę, naprawdę jestem wobec was delikatny. 5 kilometrów każdy może. Oto moje miasto. Nie mówcie mi, że nie macie takich miejsc w Krakowie, Warszawie, Wrocławiu. Wrocławiu to już w ogóle, bo Wrocław znam. Brr. Muchy już latają. Kitek. Hej. Ona go bardzo lubi, on jej nie znosi. Ona jest totalnie wyluzowana. Taka zguba. On też z ulicy. Ale nie. Nie daje się podejść. Tak wygląda moja droga do księgowej. Mam nadzieję, że było ciekawe, ale przede wszystkim inspirujące. Więc subskrybujcie i do zobaczenia. 3, 2, 1. No, jedno i drugie. Proszę bardzo.